Anarchia, czyli pierwsze w Polsce S M P z Minecrafta, powstało na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapewne nikt z grających tam osób nie spodziewał się, jak potoczy się historia tego serwera
Anarchia oficjalnie otwarta.
i jaki wpływ będzie to miało na ich życie. To miejsce otworzyło pewien rozdział na Minecraftowym YouTubie, który teraz trzeba zamknąć. Ale dlaczego? Oglądajcie do końca. Moja historia tutaj zaczęła się dopiero kilka dni po starcie. Już wtedy na spawnie pojawiła się lawa i każdy chciał mnie zabić. Bo jak wiecie, na tym serwerze nie było żadnych zasad. Jednak znalazłem swoje miejsce na Grzybowej Wyspie, którą gracze nazywali od zawsze Wyspą Pitera. Zazwyczaj panował tam spokój i każdy mógł tam czuć się mile widziany i jak u siebie w domu. Do czasu. Byłem graczem, który mocno inspirował się serwerem two B two T, czyli najstarszym miejscem typu anarchii w Minecraft, gdzie każdy cheatuje. Dlatego też na swojej wyspie zbudowałem Jezusa z two B two T w całości z obsydianu. Był on symbolem nadziei i pokoju na tym zabójczym serwerze oraz stworzyłem na spawnie legendarny już Lavacast, który miał podkreślić panujący tu brak zasad, a robiłem go przez pięć godzin. Sam pomnik dał niewiele, bo już za jakiś czas przyleciał do mnie Dranhis z jego kolegami, rozsadzając przy tym główną część wyspy. Jednak nadzieja umiera ostatnia i chłopaki postanowili naprawić swoje błędy i ją odbudować. A ja w odwecie zniszczyłem przystań Dranhisa, czyli ekspiarkę i farmę złota w Netherze. Znalazłem tu też wiele sposobów na utrudnienie gry innym graczom. Na przykład wyłączałem cały serwer za pomocą lekterna, czyli stojaka na książki. Czy też budowałem ogromną lag maszynę, używając armor standów i pistonów, aby przetestować limity serwera i przywołać tajemniczego właściciela. Zawsze starałem się zabijać graczy w inny sposób niż robił to każdy i próbowałem wciągnąć swoje ofiary w moją grę. Na przykład w sytuacji przypadkowo zostawionego shulkera na ziemi, pod którym kryło się wiele wagoników z T N T, one wybuchały po jego otwarciu. Chociaż akcja, która najbardziej mi się spodobała, to bug banowanie graczy anarchii, które polegało na wyrzuceniu shulker boxa wypełnionego po brzegi książkami z maksymalną ilością znaków. Po zebraniu takiego pakunku przez ofiarę była ona banowana do momentu wyczyszczenia jej ekwipunku do zera. Tak, to była moja najlepsza akcja. Starałem się stworzyć anarchiczne miejsce, gdzie wysadzałem tonę T N T na spawnie, by potem wyglądał jak podziurawiony ser. Oczywiście działo się tutaj o wiele więcej, ale to pewnie już wiecie. dwudziestego dziewiątego października o godzinie osiemnastej anarchia przeżywała swoje ostatnie chwile, a ja zapraszam was na moją relację z tego dnia. A więc zaczęło się od zniszczenia mojej największej budowli na serwerze, czyli gigantycznego Moaja z Wyspy Wielkanocnej, który składał się z ponad osiemdziesięciu tysięcy bloków stone'a, a jego całkowita budowa zajęła dwanaście godzin. Nazbierałem cały shulker box T N T i z moim przyjacielem Sagim ruszyliśmy do rozbiórki. Trzeba jakoś go tak strategicznie rozwalić. Chyba po zewnątrz po prostu porozstawiamy wszystkiego. A, w ten sposób.
Tak, żeby tu efekt łańcuchowy poszedł, wiesz, o co chodzi?
Stary, tutaj może to nie jest jakaś, wiesz, super giga budowla, ale dwadzieścia godzin pracy będzie rozsadzane w dziesięć minut praktycznie. Ile, ile już postawiłeś tego?
Dużo, trzy staki. <laughs> E, no dookoła robię i nie odpalaj, nie?
Wow.
Do końca, aż od wszystko postawimy.
Nie, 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 nie.
Od góry odpalimy, nie? Czy nie?
O nie! O nie!
Paliłeś to?
Creeper wybuchł.
Nie no, Piotrek.
Ale dobra, nie, nie pociągnęło się. Kolejny creeper.
Mm.
O.
Piotrek, co się dzieje?
No creeper wybuchł znowu!
Piotrek, Piotrek, nie no, Piotrek.
Ojej, to jeszcze od środka trochę stawiam. O kurde, ale to dupnie. Ty, cały shulker pójdzie na to T N T.
Przypro... O nie, ej, przyprowadzę kogoś zaraz. Skończ, skończ kłaść T N T, bo ma, mam pomysł, mam pomysł. Jeszcze bardziej rozsadzimy.
Aha.
Dawaj, dawaj, kończ T N T, kończ T N T. Ile ci zostało?
trzydzieści.
Dobra, dobra, to szybciutko. I od, od stary, od, od czoła Moaja lecę z czymś.
<laughs> Od czoła?
Dawaj, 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 bo coś przyprowadzę.
O kurde, <laughs> nie! Oh no!
Niech przyleci, niech przyleci.
Dobra. Od...
Dobra, odpalaj, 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 odpalaj.
Odpalamy. Strzelamy wszędzie. Halo?
Ja od góry trzeba odpalić.
Odpalam.
O, wysadza się.
Wow, shit.
Wow, jak fajnie. Tu jeszcze trzeba podpalać wszystko.
Odpalamy. Kurde, historia. Koniec.
No, no, wszystko, wszystko.
Pyk, pyk, pyk.
Łeb. Czekaj, czekaj, lecę na górę. Fajerwerki mi się kończą, masz fajerwerki? Moj jest zaliczony.
Ech, to była moja największa budowla, ale wszystko co dobre musi się kończyć. Pora zobaczyć moją wyspę po raz ostatni.
Co to za miejsce?
Co to jest za stworzenie i czemu nas goni?
Co to jest za... Co? Ej, czemu ja tutaj tak wolno chodzę?
O, o.
Y...
Cześć. <laughs> Pewnie mnie nie rozumiesz, jesteś taki głupiutki, ale...
Pff, a co mam nie rozumieć, jak rozumiem?
E, tata?
Tata?
Dziadek?
Zostałem dziadkiem?
Jak się tu znalazłeś?
Oj, długa historia, ale chodźcie za mną, coś wam pokażę. Tak w ogóle to jak wy się tutaj znaleźliście, jeszcze macie ze sobą psa?
No wiesz, przelecieliśmy przez border i jakimś cudem jesteśmy tutaj.
Oj, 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 to musicie uważać, bo wszystko tutaj chce was zabić. Zobaczcie za siebie.
Co to?
Cały świat jest w lawie.
Weź sprawdź.
Żyję. A co to za potwór?
Może lepiej go nie dotykaj.
Wygląda przyjaźnie, siema. Ej, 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 ej!
Dobra, chodźcie dzieciaki, pokażę wam moją tajną jaskinię. Siadajcie panowie, muszę wam coś pokazać.
O, co to?
Kino?
Dziwny świat już w kinach od dwudziestego piątego listopada. Po bezpiecznym odprowadzeniu podróżników wybrałem się na arenę gladiatorów, gdzie toczyły się walki.
Weź dziabnij Mantiska, Flameusza i Dexiego naraz.
A jakby tak z łuku zestrzelić tak cego?
Do koniec sezonu, zrób to, no proszę zrób to. No podleć i ich zabij i odleć. Nie masz co, no koniec sezonu i tak jest, co ci szkodzi, no. Pod dym, pod dym, no zabij. No koniec sezonu, no pod dym, pod dym, no.
<laughs> Kogo, kogo mam zabić?
Dexiego, a kogo, no zabij go, jest tam w środku, no.
Ja pierdzielę.
Pod dym, pod dym.
Nie no, patrz, zamurowali, zamurowali. Mantis tu jest.
Pod dym, pod, pod. No widzowie, chcecie, żeby Piotrek tutaj...
Ale to sześć sześć ma, ma takie ten, złe, złe stosunki.
Ale to trzeba się im, wiesz, odwdzięczyć w końcu za to, rozumiesz?
<clears throat> O, piachu coś tu kombinuje. Co ty chcesz, Michałek? O nie, Bluker strzela, Bluker strzela, Bluker strzela.
Ej, Mantis bana dostał. Mantis miał jedno serce. Ej, kto go...
Uuu.
z- Dexsi zbanował Mantisa.
Tak się zbanował Mantisa. Bije piacha. Dobra, piach uciekł.
Odrachis.
Ja nie mam... Nie!
Ja, ja nie mam obsydianu, ty.
Ej, ja się biję z sześć sześć, ale nie mam żadnych tych.
No nie, ja ci nie pomagam.
Nie, wysadzili mnie!
Nie no, Piotrek, no.
Tak no, niezbyt umiem się bić na kryształy. W tym momencie pojawiłem się na spawnie, całkowicie golutki bez seta i zaczęła się moja walka na gołe pięści. O, dawaj, z Franalem na łapki się bije na spawnie. Ja się nie umiem na kryształy iść. Ale dobra, z Franalem się klepie na, na wyspie.
Nie umiem Tak, hmm, lecę do ciebie, Piotruś. Dam ci seta jakiegoś, mam jeszcze.
Ja mam w enderchestie.
dałem. A, a masz tam enderchesta?
Franal pada ode mnie! Gonię go, Franio! Chodź tu! Ej, spada! Co? Samobójca!
Co?
Co on robi?
Oj, oj. Dobra, pan nalot, stary. Kamikadze, znasz taką taktykę?
O, Bluker od, odradza Mantisa.
A.
Nieźle, Sagi, dzięki! Pomocna dłoń.
A ile masz serc?
A, padam.
Z wodą. A, nie ma.
Pająk mnie goni, pomocy. Zostało mi tylko jedno serce i musiałem jak najszybciej uciekać ze spawna, by nie dać się wyzerować i dostać bana. Potem myślałem, że Mantis chce mnie zabić i ze strachu przed tym skoczyłem i się zabiłem. Jednakże okazał się on przyjacielski, dał mi secika, dzięki czemu mogłem wytrwać do końca tego dnia. O, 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 o.
Lecimy na wyspę Petera?
Nie, ja nigdzie nie lecę.
Poszliśmy na moją wyspę, miałem też dwa serca w swoim enderchestie, więc je użyłem. Wziąłem resztę najpotrzebniejszych itemów i zaczęło się wysadzanie małego Moaja. Bum bum!
Dobra, ja pomagam tutaj de destrukcji.
Bo koniec.
Bum bum bum. Sayonara.
Bum.
Nagle na czacie zobaczyliśmy, że Trampek non-stop zabija jednego gracza. Postanowiliśmy go poszukać i to właśnie jego zabić.
Ogólnie, ogólnie jest taka akcja, że Trampek ma
Mamy już elytrę?
Mów.
księgę odrodzenia. Dlatego chcę wyzerować,
Niestety, zaraz mi się popsuje, więc-
Ma ktoś elytrę?
żeby potem go zabić i zdobyć jeszcze kolejne serca.
Blue- Bluker, masz elytrę? Masz
No, ale je, dla siebie.
A, a wiesz, gdzie to się dzieje, czy nie?
Nie, a tego akurat nie wiem.
Bo dostał bana.
Bluet dostał bana, Bluet dostał bana.
Aha.
Ale teraz go odrodzę księgą odrodzenia.
Ej, nie, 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 Trampek chce podbić serwer.
Trzeba zabić Trampka.
Oj, się potknął. Bluet skoczył na moich oczach w dziurę.
Nie!
Trafiłem! Jak? Nagrałem to, jak to jest możliwe? Nie, Bluet! Kto ma księgę?
Mówiłem! Ja mówiłem cały czas.
No i w sumie to niechcący przyczyniłem się do zbanowania jednego z graczy, bo biegał po dachu na jednym sercu. Na szczęście później odrodził go Afik księgą odrodzenia. Potem zaczęliśmy zerować Trampka, który jak to nam oznajmił, będzie największym zagrożeniem dla całej anarchii w drugim sezonie.
No,
Ale mam dla was propozycję. Zabijecie mnie teraz dokładnie trzydzieści razy.
I Trampek ci właśnie to, co teraz robię, buduję sobie nowego, największego wroga na drugi sezon, tak?
Zobaczysz na drugim sezonie. Będę najgorszym, co was spotkało. Także żegnam.
Nagle Bedwarsowcy zaprosili nas do siebie do bazy, a tam odbyła się największa z walk tego dnia.
Jestem w wodzie.
Ej, ej, Fomi, ej, Fomi zaprasza do Bedwarsów!
A raczej
Ej, dobra, lecimy, lecimy, wszyscy, wszyscy lecimy.
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Wszyscy tworzymy wspólną drużynę teraz.
Ale wszyscy, dobra, my mamy, patrzcie, czekajcie, cicho, cicho, cicho na chwilę. My mamy wykończone sety, mamy mało itemów, więc wszyscy, bez wyjątku, każdy z sojuszem.
Ja też mam, dobra, lecimy.
Ej, ja wiem, że oni coś tam T N T rozkładali ogólnie, oni przygotowali od początku live'ów to. Co jest?
Wardena, słyszałem, słyszałem Wardena.
Ej, bitka tu jest, bitka!
Uciekł, uciekł, uciekł.
Cykną perłę.
Mam go, mam, mam, Fomiego.
Dawaj, dawaj.
Live'a mam.
Ma ktoś krysztale?
Ja
Cyka, cyka, cyka!
Ja, ja fika walę, ja fika walę.
Dobra, dawaj, dawaj.
Ja fiko, oni cię biją?
Bijemy. Podwodna bitwa, o co tu chodzi, panowie?
Set zaraz padnie.
Afik, nie kręć się tak. Uciekaj przed nami. O nie.
Elektrom ucieka.
Do góry lecą, ej, ej, panowie, watch out.
Są.
Do dołu, do dołu teraz Afik leci. Ja już nie wiem, ja już zgubiłem. Fomi.
Masz, weź.
Nie, kto mnie zestrzelił?
Zwaliłem go, zwaliłem go, dawajcie.
Dobrze.
Dawajcie go, dawajcie go.
Koksik.
Nie tepa go.
Jest w wodzie za piramidą.
Let's go, panowie, anarchia!
O nie.
Zabiłem, zabiłem!
Jest!
Jest! Zabijam go!
Seta nie mam w ogóle, topik.
Jest! Domyśleliśmy się, że planowali na nas jakiegoś trapa, ale chyba coś nie pykło. Jako ostatnią rzecz postanowiłem stoczyć walkę z Mantisem do momentu, aż komuś z nas padnie totem.
Minuty.
Ostatnie trzy minuty się bijemy, dawaj Mantis. Do totema.
Chodźcie na spawna.
Jak tego?
Cicho.
Totema.
Dobra.
Totem.
No a tak wyglądały ostatnie chwile na anarchii sezonu pierwszego.
Kończcie to, bo zaraz jeszcze zginę.
Kurde. Szybki screen, szybki screen! Do zobaczenia.
I...
Koniec. To było piękne sześć miesięcy, panowie.
Koniec. Tyle pięknych wspomnień, tyle godzin przegranych.
Dziękuję wam za każdy moment.